Przerwana tama w Stroniu Śląskim na Dolnym Śląsku. Prawdopodobnie został uszkodzony i przerwany wał boczny, który jest w przedniej części tego urządzenia. Woda zmierza rzeką Biała Lądecka w dół zlewni Nysy Kłodzkiej. Wlewa się do Stronia Śląskiego, niszcząc budynki. Widzimy to teraz na zdjęciach. I kiedy te zdjęcia zobaczył nasz redakcyjny kolega Sebastian Szczęsny z Eurosportu, napisał do nas tak: moje miasteczko przestaje istnieć. Ciężko się to ogląda. Sebastian Szczęsny jest z nami teraz w studiu. Sebastian, to była bardzo mocna informacja od ciebie. Kiedy teraz zaczęliśmy mówić, rozmawiać o tym, powiedziałeś, że kiedy zobaczyłeś te zdjęcia, to miałeś łzy w oczach. Teraz też masz.
Tak, bo patrzę <clears throat> na to, co się dzieje i nie wierzę. Naprawdę nie wierzę, bo Stronie, miasteczko, które <clears throat> żyło wcześniej z hutnictwa, tak? Tam była huta szkła kryształowego Violetta, która dawała pracę wszystkim ludziom. Potem huta została zamknięta i jak gdyby całe miasteczko przebranżowiło się na turystykę. I z tej turystyki żyło. To miasteczko było, starało się, modernizowane i tak dalej. Przyszedł rok 97, kiedy ta słynna duża powódź dotknęła bardzo mocno Stronie Śląskie, natomiast nie w takim stopniu jak teraz. Ja patrząc na te obrazki, to co pokazaliśmy przed momentem, to jest ulica Kościuszki. Ten budynek, który się wali do wody, to jest budynek, który swego czasu był biblioteką, potem był siedzibą Straży Granicznej, był także siedzibą Komendy Policji w Stroniu Śląskim. Budynek, który wcześniej tak naprawdę nie ucierpiał w taki sposób. Natomiast w tym momencie ten budynek zupełnie został przez tą wodę porwany. Wspomniałaś o tej informacji, która mówiła o tamie. To jest tama, która niedługo będzie obchodziła 120-lecie swego istnienia. To jest tama, która została zbudowana przez Niemców, zbudowana z takich potężnych kamieni, takich głazów, bloków kamiennych, które zostały tam odpowiednim spoiwem połączone. Z jednej i z drugiej strony, no to jest niewiarygodne, z jednej i z drugiej strony były potężne wały ziemi.
Tak wygląda teraz.
Sama tama jako tako, co widzimy, ta tama zatrzymała, jak gdyby wytrzymała, natomiast puściły zupełnie wały. Ta tama w 97 roku, ona powstrzymała te gigantyczne napory wody, które płynęły z gór, z masywu Śnieżnika, bowiem patrząc z tej perspektywy, tak jak teraz, za tą tamą, idąc tam dalej w kierunku miejscowości Bolesławów, Kletno i tam dalej w kierunku Śnieżnika, to już tam się zaczynają góry i stamtąd spływały wody. Proszę mi wierzyć, że wysokość tej tamy to jest parę ładnych metrów. Z tej strony to jest jakby to wyjście z tamy, natomiast z drugiej strony jest potężny teren, który do tej pory był wypełniony po brzegi przy tej powodzi, którą mamy w tej chwili. Pękło z prawej strony i został zmyty całkowicie wał, woda ruszyła na stronie i proszę sobie wyobrazić, W tej chwili ja dostaję mnóstwo telefonów od znajomych z pytaniem, czy wiesz, co u moich rodziców się dzieje, bo nie mamy z nimi kontaktu. Widziałam na zdjęciu, że porwało dom. Czy wiesz, co się dzieje z tymi ludźmi, bo tam jest, mam działkę obok, w sensie, że tam mieszkają moi rodzice. Nie ma w tej chwili kontaktu z ludźmi ze Stronia, nie można się do nikogo dodzwonić. Padła sieć, padła łączność, nie ma tam prądu. I jedyne informacje, jakie odczytujemy, to odczytujemy na takiej grupie, na jednym z portali społecznościowych, gdzie ludzie jak gdyby właśnie wymieniają się informacjami, co wiadomo.
A myślisz, że też ich życie może być zagrożone?
Wiesz co, patrząc na to, co się działo i co się dzieje w Stroniu Śląskim, patrząc na to, jak płyną budynki środkiem, tego nie było. Tak dość W 97 roku, słuchaj, była powódź.
Nawet w 97 roku.
Rzeczywiście Stronie też spłynęło. Nawet gdzieś tam wspominając później, ludzie tak pół żartem, pół serio opowiadali, że vis-a-vis mojego bloku, w którym ja wtedy mieszkałem z rodzicami, był okrąglak, czyli taki okrągły dom kultury, z którego wypłynęły instrumenty. I one sobie popłynęły, bębny i tak dalej, to wszystko popłynęło, tak? Wokół Stronia są zlokalizowane stawy hodowlane pstrągów. Raz, żeby zarybiać, dwa oczywiście dla konsumpcji, dla turystów, którzy tam przyjeżdżają. W 97 roku te stawy zostały wymyte i te wszystkie pstrągi, naprawdę, bo to ogromne ilości, płynęły ulicami Stronia i były gdzieś tam, zatrzymywały się na siatce wtedy, kiedy jeszcze funkcjonowała huta szkła kryształowego i tam ludzie, jak to mój ojciec wspominał, wannami wybierali te ryby. Natomiast takich zniszczeń, jakie w tej chwili oglądamy, to w Stroniu nie było. Brat mój, który do mnie zadzwonił, mówi, że słuchaj, wszystkie mosty w Stroniu są pozrywane. Jeżeli patrzymy na mapę, do Stronia można wjechać de facto z trzech stron, a więc od północy, od strony Lądka Zdroju. Droga przerwana, nie ma możliwości dojazdu od strony północy. Są dwie drogi na południe. Jedna droga, która biegnie w stronę ośrodka narciarskiego Czarna Góra i Sienna w kierunku Bystrzycy Kłodzkiej. Co się dzieje w Bystrzycy, to widzieliśmy. Ponoć także tam droga jest przerwana, potężne kłazy naniesione przez wodę na tę drogę, nie ma dojazdu. Miejscowości takie jak Stary Gierałtów, Nowy Gierałtów w kierunku Bielic, mówię tu już bardziej na południe, patrząc na mapę w prawą stronę. Miejscowości takie jak Bolesławów, Kamienica, Kletno, gdzie jest słynna jaskinia Niedźwiedzia, są miejscowościami czy też wioskami, bo to są niewielkie, są zupełnie odcięte. Drogi są powyrywane, mosty pozrywane. Ludzie się pytają, co zrobić, żeby dojechać do Stronia. Informacja, które przychodzą, jedyna droga powietrzna, czyli śmigłowiec. Tylko w taki sposób do Stronia można dojechać. Oczywiście, z tego co wiem, służby stają na głowie, żeby udrożnić przejazdy, żeby można było dojechać. Jedna z pań, która napisała na właśnie forum społecznościowym, że w miejscowości Nowy Gierałtów, które jest oddzielone, ludzie potrzebują wody, bo nie ma prądu, nie ma wody, zostały zalana oczyszczalnia, zostały zalane filtry i to spowodowało, że, tak jak powiedział mój Mój brat, że leci brunatna woda w tej chwili w kranach, o ile jeszcze leciała. Sytuacja po prostu dramatyczna. W samym Stroniu został porwany budynek policji, to o czym mówiliśmy, te obrazki, które oglądaliśmy. To jest właśnie ten obrazek, tam widzimy czubek tego, tak, to obecnie czubek dachu tak naprawdę tego budynku.
To był budynek policji.
On stał po lewej stronie drogi. Te zdjęcia, które w tej chwili Państwo widzą, to jest taka droga, która wiedzie pod górę na wzniesienie dość duże, na którym jest kościół. Mieszkańcy z ulicy Hutniczej, między innymi przy której mieszkałem niedaleko Huty.
No właśnie, bo ty mieszkałeś tam przez wiele lat, tak, w Stroniu.
Tak. Tak. I mieszkańcy ulicy Hutniczej zostali ewakuowani do dawnej, starej szkoły, jak my to nazywaliśmy, późniejszego gimnazjum, obecnie też zespołu szkół, który jest obok kościoła na wzniesieniu. I tam znajomi, którzy jeszcze była łączność, mówili, że tam ich wszystkich skomasowali.
Co, Sebastian, jak tego słucham, to tak sobie myślę, że to jest dopiero początek tego dramatu, który może jeszcze dotknąć miasto.
No, wiesz co, ja nie wierzę w to, że to może, co może być gorszego w tej chwili.
Bardzo ci dziękuję.
Nie ma mostów, nie ma dróg, nie ma łączności. A miasto napisałem, tak napisałem też z moim bratem, że nasze Stronie przestało istnieć tak naprawdę.